Witam was, widzowie. Dzisiaj jest bardzo upalny dzień, więc chciałbym, mam ochotę na jakiegoś loda sobie kupić w lodówka, ice cream, lody. Y. Przyszedłem tu, więc poproszę loda. Dzień dobry. Y. What? Co to? Co ja tu robię? What? Y, y, ona napisała hej. Hej, co ty tu robisz? Hej, co ty tu robisz? Napisałem tutaj, chyba to jest Dominika, Domi? What? Siądę, sobie wezmę loda. Wezmę sobie loda. Dobra. I siadam obok niej. Przyszłam do lodziarni. Przyszedł, przyszłam do lodziarni. Hmm. Okej. A przyjaźnimy się? Okej. Jak masz na imię? Jak masz na imię? Napisałem tutaj do mnie. Ej, czy ona chce dołączyć do Oli Teamu? Zapytam ją. Bo jak wiecie, to przecież Fabian, Nikoś i Zuzia opuścili nasz Oli Team. Ich brakuje jednej osoby. I brakuje właśnie dziewczyny. Dominika, a ty? Oliwier. Chcesz dołączyć do Oli te, te, Teamu? Jak tak, to ja ją dodaję. Mogę ją dodać. Chcesz dołączyć do Oli Teamu? Please, aby chciała dołączyć. Tak. Okej, dodaję cię. Dobra, więc jak wiecie, to ja ją dodaję tutaj do naszej grupki nagrywkowej o, o Oli Team. I do naszej grupy nagrywkowej y, musimy niestety usunąć Zuzię. Usuń z grupy. Usuwamy go. Usuń z grupy. I jeszcze musimy usunąć Fabiana z grupy. Usuń z grupy. I teraz dodajemy tą. Dodaj znajomych. I to jest chyba Domi Wika. Domi... Do... Dom... Domi Wika. Dodaj. Włącz sieci. No ale dobra, jest dodana. Chodź, to tu zbudujemy dom. Ok. trzydzieści trzy. Yy, no, trzydzieści cztery. Dobra, dodałem ją do Oli Teamu. Jest! Dobra.
Wow. Dobra, e, to tworzymy do, dom. Dobra, Dominika tu już jest, on się nazywa Dominika, Dominika bardziej. <laughs> Czy jak tam? Domi Wilk, Domi Wilk. Dominika dołącza do Oli Teamu oficjalnie. Muszę o tym powiedzieć Kamycorkowi i Sepkowi. Jeśli to oglądasz, Dominika, to hej. Nic. No. To jest nasz dom. Jej. Tylko nie wiem, czemu jej się nie da dodać do naszej grupy nagrywkowej. Po filmie może ją dodam do Oli Teamu. Domi... Domi Wilk. Domi Wilk. Domi... Dodaj. Nie wiem, po filmie ją dodam. Ale teraz to się zajmujemy czymś innym. No. Napiszmy jej fa- fajny dom. Mogę sobie wybrać pokój? Tak. Ja ten. Ja ten wybieram. Bo jest fajny. Ma bardzo wysokie drzwi. Dobra, tu będzie mój pokoik. Tu mamy sąsiadkę. Sąsiad. Jej. Wow. Jej, jej. O, to się jeszcze podpisuje. Ja też się tak podpiszę jak ona. P K. Pokój Oliego. Pokój Oliego. Pokój Domi. Nick. Dominika dołącza do Oli Teamu. Pierwsza dziewczyna, no była już Zuś, nie no tęsknię za nimi. Czemu? <laughs> Oni prawie co dopiero co dołączyli. <sighs> No do, ale tak to jest, dobra. Ale mamy Dominikę. Jak nie wiesz, o co chodzi, to Dominika, to tutaj chodzi o to, że yy, takie trzy osoby niestety już nie nagrywają ze mną. Z Oli Team. No więc... No ale teraz ty zastąpiłaś. Ciekawe, czy ktoś jeszcze dołączy. No.
Hmm? Wow. Team Oli! Oli Team! Właśnie, wow! Oli Team najlepszy. Tak. Oli Team. Wow. To jest piękny widok. I już za niedługo będzie piosenka Najlepsze duo jajka Mycorek. Czajcie? No więc oczekujcie tej piosenki, będzie mega fajnie. Już mam trochę napisane tej piosenki. Hmm. Dobra. No nie wiem, co teraz robimy. I koniec y, filmu, widzowie. Zostawcie hashtag nowa osoba. Hashtag nowa osoba. Daj suba, like. Tak. Tak, daj suba i like. Zostawcie hashtag nowa osoba w komentarzu.